Decyzją pana premiera Mateusza Morawieckiego na przejściach granicznych, na których odbywa się ten ruch zorganizowany autokarów, busów, dużych grup z terenów Niemiec oraz Czech, docelowo również Słowacji i na wschodzie. Będą się odbywały kontrole sanitarne naszych służb. W tych kontrolach, jak Państwo widzą, uczestniczą funkcjonariusze przede wszystkim Straży Granicznej oraz Policji. Badania temperatury osób wjeżdżających będą dokonywać ratownicy medyczni z pogotowia ratunkowego. W całość procesu kontroli jest również zaangażowany Inspekcja Transportu Drogowego oraz Izba Celna. Także jest to wielowymiarowa kontrola, która ma służyć przede wszystkim identyfikacji osób wjeżdżających na teren naszego kraju w zorganizowanych grupach. Ma służyć prewencji oraz docelowo lepszemu dotarciu do osób, które mogą potencjalnie stanowić w przyszłości zagrożenie związane z koronawirusem.
Te czynności są nieco inne, bo ukierunkowane, tak jak pan wojewoda powiedział, na odbieranie kart lokalizacyjnych, no i oczywiście na ustalanie, czy nasi podróżni nie wskazują na symptomy związane z chorobą. Wykonujemy to w służbach mieszanych, w patrolach mieszanych. Kolejność jest taka, że najpierw wchodzi ratownik medyczny, który dokonuje pomiaru temperatury. Pasażerom, kierowcy rozdawane są karty lokalizacyjne, prosimy o ich wypełnienie, następnie je odbieramy.
Jaka temperatura jest niepokojąca?
38 stopni.
I co w takiej sytuacji, jeśli ktoś z podróżnych będzie miał taką temperaturę?
To jest decyzja ratowników medycznych. Powyżej 38 stopni kwestia wywiadu, skąd wraca dana grupa, dana osoba. Też zebranie danych i udanie się decyzją oczywiście ratowników do najbliższego szpitala, to jest szpital na Arkońskiej w Szczecinie.
Jeżeli zdarzyłby się przypadek, kiedy osoba wskazuje na symptomy, to wówczas najważniejsze i przede wszystkim wstrzymujemy tą kontrolę, przekazujemy informację do Centrum Zarządzania Kryzysowego pana wojewody i ustalamy dalszy tryb i harmonogram postępowania.